Będę kontynuował temat, który już zapowiadałem w filmie, w którym pokazywałem, jak ustawić falownik przyłączony do sieci dla mikroinstalacji. I chciałbym pomówić o tym, kto może i za co może płacić, jeżeli chodzi o opłaty za energię bierną, które mogą naliczać operatorzy systemu dystrybucji. I film ten powstaje dlatego, że ja wychodzę z założenia, że wróg znany jest lepszy niż wróg nieznany. A wiem, że bardzo wiele osób boi się tej energii biernej. Jeszcze różne media podsycają te nastroje, obawy wasze. I myślę, że te materiały, które zrobię na ten temat, bo poza tym będzie przynajmniej jeszcze jeden, a zobaczymy, czy nie więcej, pozwolą wam na to, żeby trochę ostudzić te emocje i po prostu nie dać się manipulować. Bo słuchajcie, energia bierna nie jest ani zła, ani dobra. Ona po prostu jest. To też nie jest coś, co jest, powstało wczoraj, czy w ostatnich, nie wiem, dwóch latach. Ona po prostu istnieje i dopóki korzystamy z prądu przemiennego, no to ona po prostu będzie. I zanim przejdziemy dalej, to tylko jeszcze ogromna prośba, że jeśli moje treści Wam w jakikolwiek sposób pomagają, to postarajcie się odwdzięczyć, zostawiając tą subskrypcję na kanale i zachęcam Was też do komentowania i lajkowania tego czy innych filmów. Na Wasze komentarze, jeżeli tylko mogę, to staram się odpowiedzieć. I zacznijmy sobie może od tego, że to, jak jesteśmy rozliczani za te zakupy energii elektrycznej i również moc bierną, jest ściśle kontrolowane przez państwo i takie podstawowe rozporządzenie w tej sprawie to rozporządzenie Ministra Klimatu i Środowiska w sprawie sposobu kształtowania i kalkulacji taryf oraz sposobu rozliczeń w obrocie energią elektryczną. I ono oczywiście nie dotyczy tylko energii biernej, ogólnie określa te zasady, jak te taryfy mają wyglądać. Natomiast my tylko sobie spojrzymy szybko na to, co dotyczy energii biernej i możecie zobaczyć, że no generalnie jest tu w paragrafie czterdziestym siódmym wyszczególnione, co to przede wszystkim znaczy ponadumowny pobór energii biernej, ale to jeszcze sobie na poziomie taryfy omówimy. Po prostu chcę Wam pokazać, że te taryfy nie wzięły się znikąd, że to nie jest tak, że sobie P G E wymyśliło, czy inny dystrybutor, tylko że one po prostu wynikają z tego rozporządzenia. Natomiast to, co może być ciekawe i warte zauważenia, to że już na poziomie tego rozporządzenia mamy zdefiniowane, kto może w ogóle być rozliczany za ten pobór ponadumowny energii biernej. I takimi rozliczeniami za pobór energii biernej są objęci odbiorcy zasilani z sieci średniego, wysokiego i najwyższego napięcia, I w tym zdaniu oczywiście każde słowo ma ogromne znaczenie, ale to, co widzimy, to że ono nie dotyczy tych odbiorców, którzy są zasilani z sieci niskiego napięcia. Jednak mamy tutaj też kolejne zdanie, w którym możemy przeczytać, że takimi rozliczeniami mogą być objęci także odbiorcy zasilani z sieci o napięciu znamionowym nie wyższym niż tysiąc voltów. Czyli tu już mówimy o sieciach niskiego napięcia i na tym w praktyce zakończymy analizowanie tego rozporządzenia, bo to, co jest tutaj napisane, tak naprawdę też jest napisane w taryfach i przejdziemy sobie po prostu do takiej taryfy. Ja mam akurat taryfę P G E na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Przy czym, słuchajcie, no, te taryfy dystrybucyjne się trochę pomiędzy operatorami różnią, ale one wszystkie po pierwsze muszą być zgodne z tamtym rozporządzeniem, no i też oczywiście ustawami, innymi aktami, które są wyżej niż to rozporządzenie. Oraz dodatkowo wszystkie one są jeszcze zatwierdzane przez prezesa U R E, czyli to nie jest tak, że ci operatorzy mają dowolność, a to powoduje to, że one no, zasadniczo są bardzo podobne i nie będziemy omawiać teraz dla wszystkich operatorów taryf, po prostu omówię to na przykładzie P G E. I przejdziemy sobie do strony, gdzie jest opisane, jak są prowadzone rozliczenia z odbiorcami za ponadumowny pobór energii. I możecie zobaczyć, tutaj jest ten punkt, który brzmi bardzo podobnie jak to, co czytaliśmy w rozporządzeniu, czyli że rozliczeniami za pobór energii biernej są objęci odbiorcy zasilani z sieci średniego i wysokiego napięcia. Takimi rozliczeniami mogą być objęci także odbiorcy zasilani z sieci o napięciu znamionowym nie wyższym niż tysiąc voltów. I dlaczego ja chciałem to przeczytać? Bo tu zdetonuję pierwszą bombę, a potem Was już będę tylko uspokajał. No bo jeśli ktoś to uważnie przeczytał i zwracał uwagę jeszcze na to, jak akcentuję pewne wyrazy, które w tym zdaniu były, to zauważył, że odbiorcy zasilani z sieci średniego i wysokiego napięcia są objęci takimi rozliczeniami za pobór energii biernej. To znaczy tutaj nie ma żadnej dowolności z żadnej ze stron. A jak chodzi o odbiorców zasilanych z sieci o napięciu znamionowym nie wyższym niż jeden kilowolt, to oni mogą być objęci takimi rozliczeniami za pobór energii biernej. I teraz w społeczeństwie Bardzo często, ja mogę Wam powiedzieć, że ja do niedawna też tak myślałem, ale bardzo często powtarza się, że generalnie taryfy G nie są objęte tymi rozliczeniami, a już na przykład C i wszystkie tam inne są. I słuchajcie, zgodnie z moją wiedzą nie znajdziecie nigdzie w żadnej ustawie czy w żadnym rozporządzeniu jednoznacznego zapisu, który wyłączałby gospodarstwa domowe czy odbiorców w taryfie G z opłat za ponadumowny pobór energii biernej. To, że odbiorcy w taryfie C, czyli firmy też podłączeni do sieci niskiego napięcia, płacą za ten pobór, a taryfy G nie płacą, to jest wynik tego, że tacy odbiorcy mogą być objęci, ale nie muszą. I o tym, no, w praktyce decyduje O S D. Powiem więcej, ogólnie jakiś czas temu P G E próbowało część odbiorców w taryfach G obarczyć opłatami za ten pobór energii biernej. Oni się z tego rakiem szybko wycofali, ale generalnie próbowali już to zrobić. Jednak mogę Wam się przyznać, że ja też jeszcze nie tak dawno temu myślałem, że te taryfy G faktycznie są gdzieś zwolnione z tych opłat, ale mimo tego, że ja długo nie współpracowałem z osobami fizycznymi, to i tak spotkałem się z panem, który co prawda nie dostał takiej kary na fakturze i wydaje mi się, że on nigdy nie zapłacił tej opłaty, ale dostał pismo od operatora, że jeżeli no, nie będzie lepiej, to będzie musiał zapłacić. I oni się dokładnie tym punktem podpierali jako podstawą do tego, żeby na niego takie, mm, taką karę nałożyć. Tylko żebyśmy mieli jasność, tam sytuacja była skrajna, to nie było normalne wskazanie, jakie możecie mieć u siebie w domu. No dobrze, to co więc powoduje, że odbiorcy w taryfach C, firmy podłączone do sieci niskiego napięcia płacą za tą energię bierną, a odbiorcy też podłączeni do sieci niskiego napięcia nie płacą? I no tutaj mogliby też płacić, albo ci w C mogliby nie płacić, tak? Ci mali przedsiębiorcy. No co powoduje? No słuchajcie, no to są spółki Skarbu Państwa. Wszyscy operatorzy, monopoliści to są spółki Skarbu Państwa. No jakby Prawdopodobnie no, polityka za tym stoi i, i, i tyle, tak? Jak już wspomniałem, kilka lat temu było o tym głośno, że P G E próbowało takie opłaty nałożyć za ten, za ten pobór energii biernej. Tam dotyczyło to prosumentów, jednak ci prosumenci byli oczywiście w taryfach G, ale szybko się z tego wycofywali, no prawdopodobnie z uwagi na jakieś naciski z ministerstwa, z rządu, tak? Jeśli poszukacie sobie w internecie, to zobaczycie, że tam stanowisko U R E było takie, że oni nie widzą podstaw do takiego wyłączenia prosumentów z ewentualnej możliwości naliczenia im opłat za pobór energii biernej. Natomiast to wszystko nie zmienia faktu, że na dzień dzisiejszy jako odbiorcy w taryfie G, nawet jak jesteście prosumentami, to prawdopodobnie nie dostaniecie żadnej faktury z naliczonymi opłatami za no, pobór tej energii biernej. I tu mogę tylko wyrazić moje osobiste zdanie, że nie da się na dzień dzisiejszy takich opłat dla taryf G wprowadzić. Sprawa tu jest czysto polityczna. Gdyby wprowadzili teraz tak z marszu takie opłaty, to prawdopodobnie skończy się to ogromną awanturą. Żaden rząd się na to nie zdecyduje, przynajmniej demokratyczny, bo prawdopodobnie po prostu przegra kolejne wybory i, i tyle. Więc oni zawsze będą próbowali te gospodarstwa domowe bronić przed tego typu opłatami i podnoszeniem jeszcze rachunków. To też widzimy kolejnymi tarczami, mrożeniem cen i innymi tego typu zabiegami. Dodatkowo też gdyby nagle ludzie dostali takie wyższe rachunki, to prawdopodobnie zaczęliby drążyć temat, a każdy, nawet średnio rozgarnięty elektryk czy elektronik bardzo szybko dojdzie do tego, no, co w tych domach generuje właśnie najwięcej tej energii biernej i wyjdzie na to, że problemem są te wszystkie energooszczędne urządzenia, które przez ostatnie kilka lat często nawet były no, nam nakazywane, tak? Teraz postawcie się w roli rządzących, którzy musieliby jakiejś emerytce wytłumaczyć, że te jej energooszczędne ledy, które zamontowała, bo w sklepie formalnie już nic innego nawet kupić za bardzo nie może, to ostatecznie może się okazać, że ta energia bierna będzie kosztowała przy tych ledach więcej niż ta czynna, którą te ledy zużywają. I jakby to dobrze policzyć, to żeby jeszcze się nie okazało, że taka zwykła żarówka no, będzie tańsza niż ta ledowa. No i jako, że to jest sprawa polityczna, no to też No, rozumiecie, dlaczego przedsiębiorcy są tymi opłatami obciążeni, mimo tego, że przecież też są podpięci do sieci niskiego napięcia, bardzo często ci w taryfach C i mogliby takich opłat nie płacić, no ale w Polsce, wiecie, jak ktoś jest przedsiębiorcą, to znaczy, że ukradł, że wzbogaca się na nieszczęściu i krzywdzie innych, zawsze jest wyzyskiwaczem, prywaciarzem i tak dalej, także no, nie ma problemu, na przedsiębiorcę w Polsce można dowolną ilość opłat i wymogów nałożyć i społeczeństwo to po prostu zaakceptuje. Ale gdyby ludziom ze stu złotych na przykład w jakimś bloku rachunek wzrósł do dwustu czy trzystu złotych, to prawdopodobnie <laughs> mogliby nawet i wyjść na ulicę. Dobrze, to zobaczmy sobie jeszcze, za co tu w ogóle możemy płacić. To mamy też opisane w rozporządzeniu, natomiast ogólnie możemy płacić za przekroczenie współczynnika mocy tangens phi. Taki współczynnik tangens phi macie zdefiniowany w waszych umowach, ale on w większości przypadków będzie wynosił zero przecinek cztery i ten współczynnik ma tylko zastosowanie do energii biernej indukcyjnej i tylko wtedy, kiedy macie jakiś pobór. Jeżeli nie macie żadnego poboru energii czynnej, no to po prostu jesteście rozliczani za tą energię indukcyjną i w przypadku energii biernej pojemnościowej, niezależnie od tego, czy macie jakiś pobór, czy nie, nie macie żadnego zdefiniowanego umownego współczynnika, płacicie za każdy jeden kilowar. Przy czym jeszcze raz podkreślę, tak owszem, taryfy G y, prawdopodobnie nie będą musiały jeszcze dość długo się z tym borykać, to jest moje zdanie. Niemniej, jak zobaczycie, jak przeczytacie uważnie, to formalnie mogą być objęte takimi rozliczeniami. Ale słuchajcie, nie panikujcie. Uwierzcie mi, że poradzenie sobie z ewentualną energią bierną nie jest trudne ani nawet zbytnio kosztowne, ale o tym pomówimy sobie innym razem, mam nadzieję. I po prostu jak będziecie mieli wiedzę, to zawsze sobie poradzicie z tą sytuacją. Zobaczcie, że bardzo duża grupa e, przedsiębiorców, firm produkcyjnych, no, mierzy się od zawsze tak naprawdę z tym problemem i oni nie robią z tego dramy, oni po prostu z tym żyją, po prostu muszą kompensować tą energię bierną. To jest coś, co dla zakładowych elektryków, na przykład w jakichś zakładach produkcyjnych, jest dniem powszednim. Oni po prostu muszą dbać o to, żeby ten zakład no, nie musiał dużo płacić za ewentualne przekroczenia i to robią i to tyle. To nie jest żadna nowa technologia czy coś, o czym w ogóle nic nie wiadomo, tylko po prostu nikt wcześniej dla taryf G się w ogóle nad tym nie zastanawiał, a teraz się nakręca taka spirala tej mm, niepewności ludzi I boicie się tego bardzo często, co jest nieznane, a uwierzcie mi, że naprawdę nie ma się aż tak bardzo czego bać. Nawet jeżeli dzisiaj Wam się wydaje, że ewentualne rozwiązania tych problemów są bardzo drogie, to wierzcie mi, że gdyby taki obowiązek płacenia tych opłat za pobraną energię bierną przez odbiorców w gospodarstwach domowych się pojawił, to rynek też nie znosi próżni, pojawiłaby się cała masa rozwiązań typowo domowych, które by też były w korzystnych cenach. Już nie wspominając o tym, że gdyby to się stało na poziomie całej Unii, to po prostu Chińczycy by nas zalali tanim sprzętem, który tak jak na przykład chińskie falowniki też byśmy chętnie montowali. I to naprawdę nie byłoby jakieś bardzo, bardzo drogie, bo tam po prostu na potrzeby domu nie ma co być bardzo drogie. Uwierzcie mi. No dobrze, i teraz jest taka informacja istotna, bo jak pamiętacie z materiału o ustawianiu falownika, ja pokazywałem instrukcję ruchu i eksploatacji sieci dystrybucyjnej. Znowu omawiam to na P G E, każda wygląda bardzo podobnie. I tam mieliśmy, e, tylko muszę się doklikać, o, mieliśmy dodatkowe wymagania dla mikroinstalacji. Kto oglądał tamten materiał, to pamięta. I była tam informacja o tym, że my musimy mieć ustawioną tą instalację w taki sposób, żeby ona generowała sobie energię bierną w zależności, w takiej funkcji Q, w zależności do napięcia. Ja tam mówiłem o tym, że ten tryb musi być ustawiony jako podstawowy i tak dalej. No w każdym razie wychodziło z tego, że przy niskim i przy bardzo wysokim napięciu w sieci my generujemy moc bierną. I teraz no, można, nawet zwłaszcza jak się jest w taryfach C na przykład i ma się tam fotowoltaikę, no to można się zacząć martwić. No to w takim razie tak, no jestem obarczany opłatami za energię bierną, a jednocześnie mój falownik ma tą energię bierną generować, no to przecież będę za to płacił. No i otóż, no nie. Ja tam wtedy powiedziałem, że energię bierną możecie mieć wtedy, kiedy prąd z sieci pobieracie, to jest ćwiartka pierwsza i czwarta, oraz wtedy, kiedy do sieci oddajecie, czyli ćwiartka druga i trzecia. I Zaraz pokażę dlaczego. Za ćwiartkę drugą i trzecią nie powinniście zapłacić. Niezależnie czy jesteście w taryfach G, czy w innych taryfach. Za te ćwiartki nie powinniście płacić. Więc jeżeli już, bo bardzo wiele osób chce kompensować falowniki, przy czym ja mogę Wam powiedzieć, że ja mam mojego D J uruchomionego i on, kiedy pracuje w pełni poprawnie, on nie zmienia w sposób znaczący charakterystyki mojego domu. To, co mi wychodzi na liczniku, miałem też przed zamontowaniem fotowoltaiki i to po prostu wynika z tego, jakie mam urządzenia uruchomione w domu, a nie tego, czy mam fotowoltaikę, czy nie mam. W każdym razie za ćwiartkę drugą i trzecią, czyli za tą energię bierną, która jest generowana przez falownik w momencie, kiedy oddajecie energię do sieci, nie powinniście płacić. Ja celowo mówię nie powinniście, bo ja też nie mam wielkiego zaufania do O S D i nie zaryzykuję stwierdzenia, że nikt nigdy nie zapłacił i że oni nic tam nie kombinowali, ale po prostu nie powinniście za to zapłacić. I z czego to moje twierdzenie wynika? Wejdźmy sobie jeszcze raz w tą taryfę. Mamy te rozliczenia z odbiorcami za ponadumowny pobór energii biernej. I na samym dole tego rozliczenia, tych, tych opisów, możemy zobaczyć sobie, że w okresie rozliczeniowym opłaty za ponadumowny pobór energii biernej nie pobiera się w rozliczeniach między operatorem a użytkownikiem systemu elektroenergetycznego w przypadku, gdy ponadumowny pobór energii biernej wynikał z polecenia operatora lub wynikał ze świadczenia usług na rzecz operatora określonych w instrukcji, o której mowa w artykule dziewięć G ustęp pierwszy ustawy. I tutaj jak chodzi o ustawy, to to jest odniesienie do prawo energetyczne. Tu możecie już przeczytać, że chodzi o jakąś instrukcję, no ale upewnijmy się, czy to na pewno dotyczy naszej instrukcji. Ja mam tutaj tą ustawę, Prawo energetyczne, znowelizowana i tak dalej, ze wszystkimi zmianami. I tu już sobie znalazłem, mamy ten artykuł dziewięć G, ustęp pierwszy, czyli dokładnie to, co tutaj nam wskazali. I mamy napisane, że operator systemu przesyłowego i tak dalej, różnych systemów. W każdym razie oni są zobowiązani do opracowania odpowiednio instrukcji ruchu i eksploatacji sieci przesyłowej, instrukcji ruchu. W każdym razie tu mieliśmy instrukcję ruchu, tak? I po prostu odnosi się to do tego dokumentu.
Dlatego, jeżeli my w instrukcji ruchu mamy jakieś wymagania nałożone i nakazano nam ustawić falownik w trybie podstawowym, czyli sterowania mocą bierną funkcji napięcia na zaciskach generatora, czyli tak, że ona przy wysokim napięciu w sieci generuje moc bierną indukcyjną, a przy niskim napięciu w sieci generuje moc bierną pojemnościową i ustawimy to sobie zgodnie z tą charakterystyką, to nie powinniśmy zgodnie z taryfą płacić za to, co będzie w ćwiartkach drugiej i trzeciej, czyli wtedy, kiedy my wysyłamy energię do sieci. I jak sobie sprawdzicie, to we wszystkich licznikach, które mierzą tą energię bierną, tych zdalnego odczytu nowoczesnych, zawsze macie te wszystkie cztery ćwiartki.